Dzień dobry wieczór, jest osiemnasty dzień marca, do końca roku pozostało dwieście osiemdziesiąt osiem dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Aleksander, Edward, Felix oraz Marta. Wszystkiego najlepszego dla Was. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Podczas zjazdu w Warszawie została powołana Centrala Polskich A Z S. Studenckie Stowarzyszenie Sportowe działające na terenie Polski, którego głównymi celami są rozwój kultury fizycznej, promocja zdrowego stylu życia, wychowanie młodzieży w atmosferze sportu i aktywności fizycznej. Obecnie jest to największa organizacja zajmująca się sportem w polskim środowisku akademickim, zrzeszająca blisko pięćdziesiąt tysięcy osób na ponad dwustu uczelniach. Studenci w A Z S mogą uprawiać ponad trzydzieści dyscyplin sportowych, zarówno rekreacyjnie, jak i zawodowo. Sportowcy A Z S stanowią około dwadzieścia pięć procent ogółu polskiej reprezentacji narodowej. A Z S jest członkiem Polskiej Rady Młodzieży. W dwa tysiące siedemnastym roku Akademicki Związek Sportowy został uznany najlepszą organizacją sportu akademickiego na świecie. Klub uczelniany A Z S jest podstawową jednostką organizacyjną Akademickiego Związku Sportowego. Może mieć charakter uczelniany lub środowiskowy i być zrzeszony w organizacji środowiskowej lub działać samodzielnie. Kluby działające samodzielnie podlegają bezpośrednio zarządowi głównemu A Z S. Na każdej uczelni może działać tylko jeden klub uczelniany A Z S. Kluby uczelniane stanowią najniższy szczebel struktury organizacyjnej A Z S. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Pierwsza Armia Wojska Polskiego zdobyła Kołobrzeg. Odbyły się zaślubiny Polski z morzem. W październiku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego generałowi dywizji Józefowi Hallerowi powierzono dowództwo Frontu Pomorskiego, utworzonego w celu pokojowego i planowanego odzyskania Pomorza, zgodnie z ustaleniami traktatu wersalskiego odebranego Polsce wskutek rozbiorów. Zgodnie z planem przejmowanie ziem pomorskich rozpoczęło się osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku od przejęcia Torunia przez oddziały szesnastej Pomorskiej Dywizji Piechoty. Na Pomorze wkraczała również piętnasta Wielkopolska Dywizja Piechoty. Poszczególne miejscowości przejmowano od wycofujących się wojsk niemieckich aż do jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy ostatni żołnierze opuścili Gdańsk. Pomimo kilku incydentów, wśród których było kilka prób stawiania zbrojnego oporu, a także liczne przypadki sabotażu, odzyskiwanie Pomorza dla Polski przebiegało bez większych zakłóceń.
dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego generał Józef Haller wraz z ministrem spraw zewnętrznych Stanisławem Wojciechowskim oraz nową administracją województwa pomorskiego przybył do Pucka, gdzie dokonał symbolicznych zaślubin Polski z Bałtykiem. Tego dnia przed zaślubinami odbyło się spotkanie generała i delegacji władz Polski w Gdańsku z tamtejszymi Polakami, którzy ofiarowali na ręce Józefa Hallera dwa platynowe pierścienie. Pierścienie te były sfinansowane przez polskich gdańszczan, na przykład rodzinę Leszczyńskich czy Raciniewskich. Podczas ceremonii jedynymi żołnierzami, którzy wjechali konno z brzegu do wody, byli Józef Haller i Władysław Zakrzewski. Oto dziś dzień krwi i chwały. Jest on dniem wolności, bo rozpostarł skrzydła orzeł biały nie tylko nad ziemiami polskimi, ale i nad Morzem Polskim. Zawdzięczamy to przede wszystkim miłosierdziu Bożemu, a potem wszystkim, którzy w walce nie ustawali. Z przemówienia generała Józefa Hallera w czasie ceremonii zaślubin Polski z morzem w Pucku. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku dwa tysiące trzecim ukazała się powieść Dana Browna Kod Leonarda da Vinci. Czwarta powieść sensacyjna Dana Browna, trailer sprzedany w nakładzie ponad osiemdziesięciu milionów egzemplarzy. Mimo odwołań do świata rzeczywistego jest to powieść z gatunku fikcji literackiej. Ofiarą morderstwa popełnionego w Luwrze pada kustosz. Zwłoki zostają odnalezione w pozycji łudząco podobnej do rysunku witruwiańskiego, na którym Leonardo da Vinci przedstawił proporcje ludzkiego ciała. Robert Langdon, znawca symboliki religijnej z Uniwersytetu w Harvardzie, jest podejrzewany przez policję o popełnienie tej zbrodni. Akcja komplikuje się, ponieważ konający kustosz pozostawił po sobie szereg zagadek, które w trudny do odgadnięcia sposób mają pomóc w odnalezieniu sprawców. Ale mają też doprowadzić do czegoś zupełnie innego. Langdona ściga mnich Sylas. W roku dwa tysiące piętnastym dwadzieścia cztery osoby, w tym trzech Polaków, zginęły, a pięćdziesięciu zostało rannych w zamachu w Muzeum Bardo w Tunisie przeprowadzonym przez Państwo Islamskie. osiemnastego marca dwa tysiące piętnastego roku około południa dwóch mężczyzn uzbrojonych w kałasznikowy wtargnęło do budynku parlamentu Tunezji. Atak napastników odparto, a parlamentarzystów ewakuowano. Terroryści wycofali się na teren Muzeum Bardo, gdzie zabili kilku turystów i wzięli zakładników. Około piętnastej tunezyjskie służby bezpieczeństwa rozpoczęły udany szturm na muzeum. Zginęło dwóch napastników i jeden policjant, a zakładnicy zostali uwolnieni.
Odpowiedzialność za zamach wzięło na siebie Państwo Islamskie. Według brytyjskich służb zamach w Muzeum Bardo powiązany jest z czerwcowym zamachem w Susie w Tunezji. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na godzinę dwudziestą na kolejny odcinek Kalendarium. A tymczasem dzięki wielkiej i narka. Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.